Ach, nie mogę z tym. Deszcz pada, jest nudno. Pójdę do mojego przyjaciela. Ech. Siema. Ej, ej. Ej. Szybko, odwróć się, szybko. Szybko. Co jest? On zniknął! Tak, o co chodzi? Co to tam? To woda była. Ta na pewno. Tak, tak czy siak. Mogę u ciebie przenocować? Jasne, nie ma problemu. A tak w ogóle czemu? No bo jestem już tak daleko od domu, a zaczął padać deszcz. Rozumiem. Dobra, chodź. Cool. Dobra, a więc tak. Halo? O, przepraszam, coś mi się włączyło. I chyba nawet widzowie to widzieli. No chyba, że to usunę w montażu. A co to było? Nie wiem. Nie wiem, co to było. Dobra, a więc tak. Ja będę spał nad podłodze, a ty będziesz mógł spać tutaj. Czy to są cegły? A co cię to obchodzi? Książkę piszesz? Nie. No właśnie. O, widzę, że już jest noc. No, dobra. Co jest z nim nie tak? Tak, o co chodzi? No, po prostu właśnie wstałem. A po co zdjąłeś ubrania? A bardziej spodnie i buty. No, tak mi się lepiej śpi. A, lagi! Lagi! Jakie lagi? Ja tam nic nie widziałem. Coś mi się włączyło znowu. Nie wiem, ale jak coś mi się włącza na telefonie, no to też widzowie to widzą. Ty, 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 ty. Dobra, no to ubiorę się i pa. Ach, pa. Pa.
Dziwna ta ławka. Jakoś się nie trzyma. To jest, ona latała. Muszę wstać jakoś. O, auto. Chyba nikt się nie obrazi, jak je zabiorę. To jedziemy. O. Dobra, jedziemy. Ziom! Wyjście! Wyjście w końcu!
I bought a banana.
Jabłko, co ty tu robisz? A, utknąłem tutaj, nawet nie wiem jak, po prostu zasnąłem i obudziłem się tutaj. Okej. To wszystko wyjaśnię. W sumie nie wszystko. Albo wszystko, nie wiem. Teraz siada, jedziemy. Ile my tak jeszcze będziemy jechać? Nie wiem. Co jest? Co jest? Dom na takim bezludziu? W ogóle gdzie my pojechaliśmy? No, na jakieś bezludzie. W ogóle to auto już jest takie zepsute. Dobra, no to ty wyjdź do środka, ja zobaczę, co z autem jest. Dobra, no to... Dobra, jakoś otworzyłem. Dziwne. Nie ma żadnych łóżka, no chyba że śpi na krześle, a jedyne co jest, to herbata i kubek. Mega dziwne. Dobra, co z tym autem? Dobra, dobra. Już troszkę jest. O. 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 Oła. Daleko duch to zrobię.
To jest What the fuck? O co chodzi? Lecę! Au. Gdzie ty byłeś? W niebie. Trochę gadałem z Jezusem. Ok, ale co się stało z autem? Chyba zamiast się naprawić, zniszczyłem. No właśnie widzę. Poczekaj, zobaczę coś. Ok. Ej, chyba da się jechać. Poczekaj. Nie, nie da się. Nie da się. Niestety. Kurde. A myślałem, że w końcu będziemy mogli stąd wyjechać. Dobra. Dobra. Zostańmy tutaj dopóki ten deszcz się nie skończy, no. Dzień dobry, co pana tutaj sprowadza? Otóż mam taki problem, bo widzowie nie zostawiają łapki w górę. Mam na to sposób. Więc tak, poproś widzów, żeby zostawiali łapkę w górę i żeby zostawiali te subskrypcje. Słyszeliście mnie? Au. A co się z panem nie tak? Nie, to ale mnie tak naprawdę nigdy nie było. Byłeś, widzę cię tam. Niestety widzowie cię nie widzą. Dobra, zamknij. Ech. Zapomniałem, że to jest kanał Family Friendly. No właśnie. A więc nie mów takich brzydkich słów. Au. Ja też się przewróciłem. Dobra, a więc tak. Proszę widzowie, zostawiajcie łapki w górę i subskrypcje.